Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj nagrywamy foodbook mojego konia. Tutaj mamy naszego modela, Poki dzisiaj zostaje właśnie e, w stajni, dlatego że wczoraj konie były odrobaczane. My przechodzimy sobie do paszarni i pokażę następująco, e, jak przygotowuję jedzonko dla mojego konia, więc zapraszam. Okay, pierwsze co, to biorę e, nasze wiadra, które są przeznaczone na przygotowanie paszy. Najczęściej jestem w stajni w sumie codziennie, e, więc najczęściej robię po prostu dwa pudełka, rano i wieczór. E, tutaj jak widzicie już Poki zjadł swoje śniadanie, tu miał kolację. E, na początek idę właśnie do łazienki i umyję te wiadra, żeby po prostu miał czyściutkie. Tutaj mamy gorącą wodę e, i najlepiej się myje, bo wszystko ładnie schodzi, więc po prostu sobie napełniam, obmywam dookoła, zamykam i wylewam tutaj na górze. I jeśli umyłam takie wiadro sobie od środka, to jeszcze myję je na zewnątrz, dlatego że y, są te wiadra wkładane po prostu jeden w drugi i czasami się brudzą i żeby nie było żadnych meszek ani innych owadów, obmywam je zawsze dookoła. I teraz drugie. I jak mamy umyte wiadra, to przechodzimy znowu do paszarki yy, i idziemy, idziemy, idziemy. E, Tutaj Poker ma swoje trzy pudełka. Przepraszam, trochę są zakurzone, a <laughs> wcześniej trochę lepiej wyglądały. Tu mamy musli. E, to jest musli Equihemp, e, budulcowe na przyrost masy mięśniowej, trochę tłuszczowej, żeby poker przytył. E, tutaj mamy trawokulki od e, Pasio, jeszcze nam zostały i e, dodaję je czasami. A tutaj mam również granulat, który jest od firmy Eggersman i to jest Horse and Pony e, dla koni ochwatowych. Mam tutaj jeszcze, <laughs> słuchajcie, e, taki mesz. I ten mesz sobie zrobimy poło- połowę, dostanie go na kolację, a na śniadanie dodamy mu trawokulki. E, więc pójdziemy sobie, na razie przygotujemy ten mesz, pójdziemy z powrotem do, e, do łazienki i przygotujemy z gorącą wodą.
Poker y, jakiś czas temu dostał już mesz. Y, akurat chyba nie od Eggersmana, ale nasza kochana Juleczka ze stajni, nie ta za kamerą, tylko inna Juleczka. E, zawsze rozpieszcza mojego konia i wrzuca mu czasami jakieś wysłodki albo właśnie dzieli się z, nam, z nami meszykiem. E, no i Poki już w sumie zna, e, więc myślę, że nie będzie problemu, żeby go zjadł. On przepięknie pachnie, słuchajcie, ja go jeszcze nie, e, nie używałam. On białka tutaj dużo nie ma, bo ma dziesięć przecinek sześćdziesiąt procent, więc nie powinien zaszkodzić dla Pokiego. E, I mamy tutaj mm, jęczmień płatkowany, kukurydzę, czarny owies, mm, kukurydzę, siemię lniane, melasa z trzciny cukrowej e, i jakieś tutaj inne, inne rzeczy. Czosnek mamy, słuchajcie, kolendrę. E, to jest akurat E M H Mesh, więc na pewno go również możecie dostać u Eggersmana. Dobra, e, ja mu wrzucę troszeczkę, tak z pół tego, e, bo jeszcze do tego będzie miał swoją paszę, a resztę innym razem po prostu sobie wykorzystamy. Zalewamy to gorącą wodą, czekaj, może trochę spuszczę. O. Dobra, i gorącą wodą możemy go zalać. Dobra. Idziemy teraz jeszcze, to na razie tutaj zostawię, idziemy jeszcze po trawokulki. Trawokulki mu zrobimy na, e, na śniadanie, na jutro rano. Pożyczam od Julki chyba, nie wiem, któraś jest Julki, nie mam pojęcia, e, miarkę. E, biorę sobie tak jedną czwartą tych trawokulek, żeby do smaku miał. I też idziemy do łazienki i zalejemy je gorącą wodą. A to możemy wylać, bo to jest taka ciepła, a my chcemy gorącą. Zalewamy. Dobra. Weźmiemy jeszcze sobie łyżkę, żeby to pomieszać, ale w sumie możemy to już zabrać tutaj. Chyba że będziemy musieli jeszcze dolać ciepłej wody. Łyżkę, słuchajcie, łyżkę. O, jest tutaj moja łyżka. Cyk. I ją możecie na przykład kupić w G N L-u. Bo ja ją chyba właśnie mam z G N L-u. Chyba dole-, dolejemy jeszcze do tych trawokulek trochę wody. Tutaj mysz nam się robi. Niech robi, robi. Do tych trawokulek damy jeszcze trochę wody, słuchajcie. Bo one bardzo szybko pochłaniają wodę. I one ogólnie bardzo, bardzo szybko się robią.
O, dobra. Teraz powinno być git. I sobie czekamy, aż to wszystko napuchnie. Dobra, przenosimy się szybko do mojej paki. Tutaj trzymam różne suplementy. Weźmiemy sobie od dla koni kropka p l biotynę, kozieradkę i czosnek. Mamy również też yy, olej. Olej. Jaki olej? Ostropestu mamy olej. <laughs> Więc weźmiemy też olej, weźmiemy też ten czosnek i weźmiemy parę smaczków z końskiej cukierenki, słuchajcie. Ja, ja sobie dam radę, słuchaj. Weźmiemy też, o, końską cukierenkę, weźmiemy malinę, damy mu też dzisiaj malinkę i możemy przejść sobie spokojnie do paszarni. Sobie odłożymy na razie tutaj. O, tutaj możemy położyć wszystko. Ups. Okej, sprawdzamy nasz meszyk, słuchajcie. Nasz meszyk już tak fajnie dochodzi do siebie. Kurde, czuję się jak, nie wiem, gotuj z kos...
Magda Gessler?
<laughs> O właśnie.
Końska Magda Gessler.
Końska Magda Gessler, dobra. I tak, on e, bardzo lubi w ogóle te trawokulki. Często mu ich nie daję, ale, ale raz na jakiś czas dostaje. I tutaj już widać, że ten meszyk się robi, robi. Dobra. E, miareczka. Bierzemy miareczkę i teraz tak. Jeśli chodzi o nasze musli, e, czyli te musli Equihump, dostaje jedną czwartą miarki e, do każdego posiłku, czyli tu jedna czwarta i tutaj jedna czwarta. Jeśli chodzi o granulat, to tak samo. Jedna czwarta do jednego i jedna czwarta do drugiego. Ok. Więc tak, mamy tutaj. To możemy sobie teraz pomieszać razem z tym meszem, ale to świetnie wygląda. Boże, jak on to zobaczy, to on już będzie chciał to jeść, ale niestety dopiero na kolację będzie mógł to dostać. Dobra. I tutaj mieszamy sobie z trawokulkami i to dostanie na śniadanie.
No, powiem Wam szczerze, że e, Poki wcześniej nie chciał e, jeść e, w ogóle wszystkiego, co mokre. Był strasznie wybredny i odkąd przyszliśmy do Brąswałdu e, i Jula, ta druga Jula, nie ta Jula, e, nakarmiła go z łyżki, słuchajcie, swoimi jakimiś wysłodkami, to strasznie mu zaczęło smakować i zaczął jeść. Nie wiem, czy to jest kwestia zmiany miejsca, innej wody, <laughs> nie mam pojęcia. Ale dobra, teraz przechodzimy do kozieradki i tutaj miarkujemy sobie e, po jednej miarce do każdego posiłku. I tą kozieradkę mam właśnie z dla koni kropka p l. Zamykamy. Następnie bierzemy sobie biotynkę i ona również jest od dla koni kropka p l. Cyk. I cyk. Po jednej miareczce. I tak samo robimy z czosnkiem. Po jednej miareczce. Czosnek, zobaczcie, jest taki płatkowany. Bałam się, że go nie będzie jadł, ale właśnie jak dostaje te mokre jedzonko, to bardzo chętnie zjada. I tak samo po jednej miarce. Cyk. Zamykamy. Dodatkowo dajemy olej z ostropestu <laughs> od Eggersmana. I tak naprawdę e, ja na oko daję, bo nie mam żadnej szczególnej miarki, więc po prostu wlewam troszkę. Cyk. I cyk. Nie wiedziałam, ile nalałam, ale nalałam. <laughs> I teraz możemy to wszystko wymieszać dokładnie, żeby te wszystkie mm, suplementy i zioła nam się tutaj połączyły, żeby poker nie wybrzydzał. Aczkolwiek i tak jestem w szoku, że on to wszystko zjada normalnie, na luzie. On ogólnie jak tutaj przyszedł, to jest strasznym łakomczuchem. Nie rozumiem, nie rozumiem go, ale, ale tak jest, słuchajcie. I tutaj również mieszamy sobie. Ale ładny jest ten meszyk. O kurde, strasznie mi się podoba.
Zjedz.
Co?
Zjedz go. Po co go
<laughs> Nie, no nie będę wyżerała dla Pokerskiego. Cyk. I cyk. Ogólnie Poki oprócz tego wychodzi e, w dzień, e, na cały dzień, na trawę. Jest ze swoim kolegą Piorunem. Dzisiaj akurat wyjątkowo nie wyszedł, no bo tak jak mówiłam, jest e, odrobaczenie, ale tak oprócz tego dostaje trawę. No i zaraz zobaczycie, zobaczycie, on ma w boksie pełno siana. On naprawdę stoi na tym sianie, więc do głodnych nie, dale, nie należy, uwierzcie. Okej, i jak to mamy, słuchajcie, to przechodzimy teraz znowu do, e, do paki, tam gdzie jest paka, do naszej siodlarni, e, bo tam mam marchewki.
Mam akurat dwie marchewki, słuchajcie, ale jeszcze wzięłam oprócz tego jabłko. Muszę w ogóle zrobić zakupy, bo, bo już mi się kończy zapas e, witaminek, takich, takich witaminek. E, oprócz tego dostaję też buraki na przykład. E, także ma się dobrze. Tutaj gdzieś był nóż zawsze. E, ale słuchajcie, tego noża teraz nie widzę. Jednak leżał tutaj na górnej półce. Kroimy sobie jabłuszko. Ukradłam z domu, może rodzice nie będą krzyczeć. Cyk. I sobie podzielimy. Pokroimy, żeby miał tutaj ładnie wszystko przygotowane. Cyk. I marchewę do jednego i do drugiego. Ten olej też wspomaga mm, jakby wchłanianie karotenu. Także super. Ja bardzo go polecam. I ogólnie poker teraz bardzo ładnie wygląda. I po tej biotynie, i po tym oleju naprawdę zaczął ładnie wyglądać. I to możemy jeszcze sobie pomieszać.
Trzy ciastka miałeś rzucić.
A, jeszcze ciasteczka. Dobra, bo bym zapomniała jeszcze. Tutaj odłożymy. Ale ciasteczka wrzucimy, jak tutaj zamieszam, to na górę wrzucimy mu. Okej. Dobra. Więc tak prowizorycznie pomieszane. Z tymi trawokulkami to trochę ciężej się miesza to, bo one są dość takie... Cyk, cyk, cyk. Dobra. Mniej więcej pomieszane. I dorzucimy jeszcze ciasteczka z końskiej cukierenki. Dla smaku lepszego jeszcze. Cyk. I cyk. Parę ciastek. I tak, jeśli chodzi o biotynę, no to tak jak już kiedyś mówiłam w poprzednim filmie, to będziecie mieć odnośnik. Ona jest do lepszego funkcjonowania, wiecie, sierści, przy właśnie zmianie sierści, żeby miał ładniejszą tą sierść, kopytka i tak dalej. Czosnek na odporność, tak w skrócie już mówię, bo tam w innym filmie rozpowiada, o, o, rozgadałam się na ten temat. A kozieradka do smaku i do poprawy jakby mięśni. I tutaj mamy jeszcze dwa takie pojemniki. Tutaj dajemy na wieczór, bo to jest na kolację, a tutaj ma na rano. I teraz idziemy do Pokiego i postawimy mu to przed boksem. I tutaj zawsze zostawiamy cyk, cyk i konik dostanie na kolację i na wieczór. Tutaj jak widzimy ma pełno siana, on po prostu stoi na tym sianie, więc na pewno mu nie brakuje. Dobrze kochani, więc ja wam dziękuję za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że taki foodbook Pokiego wam się podobał. Teraz już wiecie, co dokładnie je Poki. Pamiętajcie, że wszystkie kody rabatowe znajdziecie poniżej i do Gersmana, i do Końskiej cukierenki, w ogóle wszystkie kody znajdziecie na dole, więc tam wam, was odsyłam. E, jeśli chodzi o Pokiego, no to chyba mu smakują te pasze, nie, nie, nie jest wybredny, zjada i ja mogę szczerze polecić od siebie. E, chyba to wszystko, co chciałam wam powiedzieć na temat e, jedzenia Pokiego i ja się z wami żegnam, buziaki, cześć, pa!